No Tel Awiw, tak, no. Dzisiaj dosyć pustawo jest, bo to jest tydzień pesachowy, tak zwane dni świąteczne czasu, nie, dni powszednie czasu świątecznego. Tak to się ładnie nazywa. Czyli ruchu prawie nie ma, coś tam jeździ. Te wieżowce to wszystko jeszcze tam część w budowie to Chińczycy budują, co cholernie wkurza Trumpa. Między innymi. No ale głównym tematem dzisiejszego wywodu, proszę Państwa, to są te pomarańczki tutaj. Skwerek. Tam na tym drzewie jeszcze trochę zostało. Tak jakby potrząsnąć tym, to by pewnie spadło. Ja nie będę tego robił, bo jeszcze tak jak temu, któremu to... Aha, Newtonowi, prawda? Jak mu jabłko spadło na łeb z jabłonki, a siedział pod drzewkiem, to wymyślił prawo ciążenia, prawo Newtona. No, może też bym coś wymyślił. Chociaż w tych czasach dzisiaj to jest taka konkurencja, że <laughs> zginąłby w tłumie. Ale nic, o tych pomarańczkach chciałem, bo mi się przypomniała oczywiście scena z dzieciństwa mojego, które spędziłem szczęśliwie na ulicy Nowy Świat w Warszawie. I to jest kraina mojego dzieciństwa. Pod numerem 50 tam rezydowałem z moimi starymi. Potem to zmienili ten adres tam na mistrza Ildefonsa Gałczyńskiego. Do dziś to jest Gałczyńskiego, to zaplecze. W każdym razie moja kraina dzieciństwa to jest Nowy Świat i okolice, prawda? Tak zwane. No i tam, proszę Państwa, zawsze gdzieś tam w grudniu, bo ja urodziłem się w grudniu, więc na urodzinki mi mój dziadek z Izraela, który był jednym z ojców założycieli, to się tak ładnie nazywa, tego państwa żydowskiego nowoczesnego, Nahum Nir Rafalkes, proszę, przysyłał mi na te urodzinki zawsze taką skrzynkę pomarańczy Jaffa. One tam jakoś w terminie przychodziły. No ja, wiadomo, w PRL-u jeszcze tam, coś ja mówię o latach dzieciństwa, czyli tam jeszcze tam gdzieś tam 400 lat temu, w latach 50., no to pomarańcze były no, kuriozum, to tylko gdzieś tam przed Bożym Narodzeniem wrzucali do delikatesów na tymże Nowym Świecie. No w każdym razie jadło się te pomarańczki, jadło. No ale podwójna przyjemność wypływała z tego, że potem można było te, nie wyrzucało się skórek, Tylko zbierało się skrzętnie na gazecie czy tam gdzieś i potem się odnosiło to do Bliklego na Nowym Świecie tymże, do tej ciastkarni wówczas nie było jeszcze tam żadnej knajpy. I tam z prawej strony, tam w rogu była taka waga i się sprzedawało na wagę 20 zł kilo, pamiętam do dziś. No to zawsze był tam, jeszcze, pamiętam, jeszcze moczyłem te skórki przed sprzedażą, przed owocną transakcją, żeby trochę cięższe były. No w każdym razie no wtedy dla gówniarza 20 zł, no to było tam parę moich tygodniówek na pewno późniejszych. No. Ile ja tam dychę tygodniowo dostawałem potem. No taki jakiś taki łącznik właśnie między tym Bliklem na Nowym Świecie, słoneczną krainą dzieciństwa, no i tutaj właśnie to marnują się w trawie, niestety no nikomu do łba by nie przyszło, żeby to zbierać. A jak mówię, ja nie będę ryzykował jakąś trzęsionką tego drzewka. Chociaż tam jeszcze są jakieś tam, jeszcze by się zebrało na soczek. O, proszę. No, tym miłym obrazkiem, proszę Państwa, żegnam na dzisiaj.